Słowo kluczowe async nie determinuje asynchronicznego przetwarzania metody w C Sharp. Metoda będzie wykonywać się w sposób synchroniczny do momentu napotkania operatora await. Oznacza to, że jeżeli żaden await nie został umieszczony w metodzie, to całe procesowanie odbędzie się w sposób synchroniczny, a o tym fakcie stosownie poinformuje nas I D E. Pojawia się więc pytanie, po co twórcy języka wprowadzili asynca, skoro na pierwszy rzut oka nic nam nie daje, a może nawet wprowadzić nas w błąd. Należy pamiętać, że wzorzec async await realizujący tak zwany Task-Based Asynchronous Programming został wprowadzony dopiero w piątej wersji C Sharpa w roku dwa tysiące dwunastym. Możliwe było zatem, że ktoś dużo wcześniej użył słowa await jako na przykład nazwy zmiennej lokalnej w metodzie. Wówczas po podbiciu języka do nowej wersji kod przestałby się kompilować, a tym samym sam język nie byłby wstecznie kompatybilny. Rozwiązaniem problemu okazał się async. Jeżeli występuje on w metodzie, lambdzie lub delegacie, await traktowany jest jako operator unarny realizujący programowanie asynchroniczne. W przeciwnym przypadku jest to legalna nazwa na przykład zmiennej lokalnej. Po więcej materiałów o programowaniu asynchronicznym wpadajcie na nasz kanał, ale i bez tego wiecie już, że...